Witajcie moi kochani. Mamy piątek i 3 dni i 3 noce. Zobaczymy, co się wydarzy w weekend. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Co czeka nasz kolektyw w weekend? Co się może wydarzyć? Jakie energie stoją do naszej dyspozycji? 3 dni i 3 noce. Boże, ja już gadam jak ten facet na wesołym miasteczku. Proszę, wsiadamy. Karuzela zaczyna się kręcić. <laughs> Dobrze, drogie uniwersum, teraz bez żartów. Pokaż nam proszę, co się może wydarzyć w ten weekend. 3 dni i 3 noce. Co się wydarzy w weekend? O, patrzcie, odwróciło nam się as denarów, ale my go chowamy, bo to jeszcze nie było to. Jak ma wypaść, to wypadnie. Oj, powiem Wam, kochani, karty bardzo niespokojne. I tutaj coś się będzie działo, będzie action. Co mamy? Umiarkowanie, sąd, Matko Boska, dwa arkana wielkie, dwie karty karmy. Uzdrowienie, wyrównanie serca i rozumu, ważne decyzje życiowe. Będziemy musieli sobie dopowiadać te karty, bo tutaj się coś szykuje, proszę Państwa. Coś wielkiego się szykuje w ten weekend. Ósemka kielichów. O, niektórzy z Was opuszczą jakąś sytuację. To będzie podjęcie po uzdrowieniu, kochani, po Waszym uzdrowieniu, Waszej energii, wyrównaniu Waszej energii podejmiecie decyzję, niektórzy z Was, oczywiście nie wszyscy, że opuszczacie jakąś sytuację. To będzie opuszczenie sytuacji, gdzie już nie ma co zbierać. Tutaj wszystkie kielichy się poprzewracały. Ciężko Wam będzie, kochani, ale opuścicie sytuację. Podejmiecie tą może jedną z najważniejszych Waszych decyzji życiowych. I wtedy zapanuje równowaga w Waszym życiu. Wiecie co, ja czuję, że byliście w jakiejś sytuacji, która no naprawdę już Was nie zaspokajała emocjonalnie, gdzie praktycznie dusiliście się. No i w ten weekend możecie ostatecznie podjąć decyzję, że odchodzicie, że opuszczacie tą sytuację. I to może dotyczyć wszystkiego. Czy to pracy, czy to partnerstwa, nie wiem, domu, miejsca zamieszkania, nie mam pojęcia. Może nawet i rodziny. Matkę, ojca możecie opuścić.
No i szóstką denarów tu się wtedy coś wyrówna, tu zapanuje sprawiedliwość. Zobaczmy, co dalej. Nie muszę sobie dopowiadać tych kart, bo ja wiem, że pójdą tu osoby w rezonans i dla każdego to będzie inna sytuacja. Ale to powiem Wam, tutaj kieruje tym karma. Mamy piątkę kielichów, kochani. Mamy rycerza kielichów. Mamy czwórkę denarów. Mamy królową kielichów i mamy diabła. Tak jak powiedziałam, to w ten weekend się będzie działo i będzie. Piątka kielichów mówi o straconych szansach. I tutaj możecie rzeczywiście widzieć, że jakieś szanse są stracone. Nie wiem, czy to jest inna grupa podróżników, czy ta energia dalej, to jest ciąg dalszy tej pierwszej, czy to jest znowu inna energia, ale powiem Wam, co tutaj widzę. Widzę tutaj króla, rycerza kielichów. To jest osoba młoda, energiczna, ktoś, kto chce Was zdobywać, kto stara się, żeby się Wam przypodobać, może organizuje jakieś dejty, może obdarowuje Was prezentami. No to jest taki, wiecie, dżentelmen, nie? I powiem Ci tak, między Wami, między Tobą, bo Ty się położyłaś, kochanie, jako królowa kielichów, panowie sobie to odwracają. Wy się kurczowo trzymacie tej Waszej energii. On widzi stracone szanse, aczkolwiek te szanse jeszcze są. A Ty jesteś w jakiejś energii toksycznej, kochana. I powiem Wam tak, zarówno on się trzyma Twojej energii, jak i Ty, ale z Twojej strony jest dużo toksyki. Tu jest tego takie zniewolenie, tu jest uzależnienie emocjonalne. Kurczę, to się da Wam we znaki właśnie i myślę, że to jest odrębna energia. Bo tutaj ja widzę w Twojej energii, kochanie, to zdecydowanie. Opuszczam sytuację, podejmuję decyzję, odchodzę, coś, co już mi nie służy. Tym samym wyrównuję swoją energię po tym, jak uzdrowiłam swoją energię. Wyrównałam serce i rozum. Podejmuję decyzję, odchodzę, karma się wyrównuje. Następuje równowaga, bo jej wcześniej nie było. To jest jedna energia. Tutaj mamy znowu drugą energię. Dla kogoś z Was, kiedy rzeczywiście trzymacie się toksycznie, o toksycznie, rzeczywiście toksycznie czyjejś energii.
Tutaj gościu, rycerz kielichów, to może być ktoś z podznaku wody, nie widzi już szans, aby coś odbudować. Okej, trzyma się twojej energii, ale ja Ci powiem, że Ty bardziej, on to jeszcze potrafi puścić, ale Ty się tak kurczowo trzymasz, kochana, i w ten weekend może to się bardzo pokazać. Po Twojej stronie jest toksyczność, jest diabeł, jest uzależnienie emocjonalne, jest chęć posiadania. O Jezu. Tu jest taka, wiecie, bo Królowa Kielichów kocha ponad wszystko. Królowa Kielichów potrafi odlecieć w tą spirytualność. Królowa Kielichów daje więcej od siebie, jak sama ma, ponad swoje siły. I tutaj bądźcie szczere ze sobą, dziewczyny, to do których jest to przesłanie, no niestety wpierdzieliłaś się w toksyczną energię i to sama sobie ją stworzyłaś. To nie jest zdrowe. To nie jest zdrowe. No dobra, ale musimy to doczytać. Zobaczymy, o co tu w tym wszystkim chodzi. Co nam powie uniwersum właśnie do tej energii. Nic nie zatrzyma światła. Bóg siedzi za sterem. Chyba pokonacie tą toksyczność. Rzeczywiście w ten weekend możecie sobie zdać sprawę z tego, jak bardzo wasze zachowanie jest toksyczne. I powiem Ci, kochanie, tak, no chyba skierujesz swoją duszę w stronę światła i uwolnisz się od tej toksyki i tym samym wejdziesz w swoją stabilność. Wejdziesz w swoje światło. Wyjdziesz z tej energii może strachu, bo pamiętajcie, kochani, mamy tylko dwie energie w świecie, które działają. Mamy miłość i strach. Wszystko, co nie jest miłością, jest podpięte pod energię strachu. I również tutaj to zniewolenie, ta chęć posiadania, ta toksyka, to pożądanie. Tutaj mógł być nawet toksyczny ból, który takie, wiecie, już taki zakrawa na energię borderline, nie? Czy na zaburzenie borderline, czyli takie kamieniowanie siebie, cierpiętnica, ból, tonięcie w tych swoich uczuciach. Ja to słyszę, właśnie czuję taki dramat ogromny, taka energia ofiary, bo ja tyle z siebie dałam, bo ja tak go kocham, a on mnie nie chce na przykład. I tutaj wygląda na to, że w ten weekend może rzeczywiście z pomocą Pana Boga wyjdziesz z tej ciemnej energii. Z tej energii, która wcale nie należy do światła, do miłości. I tutaj Pan Bóg Ci pomoże i Ty odzyskasz dzięki Bogu swoją stabilność na nowo, kochana.
I to ma coś wspólnego z tym rycerzem kielichów. Dobra. O, ale mamy mocne karty dzisiaj w tego weekenda. Zobaczymy, co dalej. Co jeszcze nas czeka w ten weekend? Tak czy siak już widzę dwa uwolnienia z ciężkich sytuacji. Także to będzie weekend uwalniania się z toksyki, z koboldowej, ciężkiej, ciemnej energii. I alleluja, bo właśnie o to w tym wszystkim chodzi, bo świetliści muszą iść do światła, a nie tkwić w jakiejś koboldowej, ciemnej, diabelskiej energii. O i popatrzcie, kochani. I również mamy dwa arkana wielkie. A mamy koło przeznaczenia, mamy arcykapłana i mamy szóstkę mieczy. Ja myślę, że tutaj większość z Was pójdzie w rezonans, kto idzie tu z tymi energiami w rezonans. Tutaj zadziała mocno przeznaczenie, uniwersum. Jesteście chronieni przez Pana Boga osobiście. A z szóstką mieczy Pan Bóg, możecie sobie wyobrazić, że daje Wam bilet, abyście przekroczyli granice, może Waszą strefę komfortu, może te granice właśnie lęku i ruszyli na spokojne wody. Tu Wam uniwersum da nowy bilet z intencją, kochanie, opuść tą sytuację, która Ci nie służy i rusz w stronę światła, tam gdzie spokojniejsze wody, gdzie nie ma bólu, gdzie nie ma cierpienia. Ja nie mówię, że się będziecie żegnać z tym światem, nie? Bo to mogło <laughs> tak zabrzmieć. Nie. Tutaj Wam uniwersum otworzy nową drogę ku lepszemu, kochani. Wow. Powiem Wam, nie pamiętam, kiedy mieliśmy ostatni raz aż takie mocne energie. Ja jeszcze zobaczę eratę Malikwanto do tej energii. Ruszycie w całkiem nowy proces. Tutaj szykuje się dla Was nowy proces. To co prawda nie będzie się działo, wiecie, bardzo szybko, ale pomalutku właśnie, może właśnie w ten weekend podejmiecie decyzję. Może właśnie Wam się coś uda, na przykład żyliście w jakiejś toksyce, czy byliście w jakiejś pracy, ale nic się nie zmieniało, a tym razem uniwersum powie, słuchaj, masz nową pracę, nagle masz mieszkanie, możesz się wyprowadzić od toksycznego męża, wypalił Ci kontrakt za granicą, cokolwiek tego nie będzie, to nie będzie dotyczyć, jakiej sfery Waszego życia, to kochani, i tak będzie lepiej. Tutaj uniwersum Wam da, tak jak mówię, ten bilet mi się pokazało, to i bardzo ładny obraz. I Wy ruszycie powolutku w innym kierunku, <clears throat> w innym procesie <clears throat> i to będzie dla Was błogosławieństwo.
To co? Zobaczymy jeszcze jedną energię. Zobaczymy, co jeszcze się może wydarzyć w weekend. O proszę. Nie wierzę. Mamy siódemkę mieczy, mamy wieżę. Wiecie co? Pierdyknie kłamstwo, obłuda, zdrady. To wszystko się zawali. I tutaj znowu zadziała uniwersum. Tutaj wszystkie kłamstwa, obłuda, oszczerstwa, wszystko wyjdzie na jaw. Wszystko, co ciemne, wszystko runie. Jak nie pierdyknie, to ino roz. I co mamy jeszcze? I piątka buław. I tu będzie energia walczy o siebie. Co jeszcze czuję, kochani? Wy możecie rzeczywiście sami zakończyć z siódemką mieczy. Wiecie, to jest ta karta tego spierdalacza, nie? Przychodzi i odchodzi, bierze co chce i ucieka i ciągle wraca, kiedy mu pasuje, ty mu otwierasz drzwi i niektórzy z was zakończą to. Tutaj powiecie nie, koniec. Tym razem nie otworzę drzwi, nawet jak mi będzie skomlał pod drzwiami, to mu nie otworzę. To już jest koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. No. I w momencie, kiedy ta wieża ciulnie, <laughs> to tutaj ktoś może się nastawić na walkę i powiem Wam, to jest takie typowo narcystyczne zachowanie, że jak powiesz narcyzowi nie, a zazwyczaj narcyzi się tak zachowują. Nie oszukujmy się. Żaden normalny facet nie będzie wykorzystywał kobiety, nie będzie jej, mówię, przychodził i odchodził, przychodził tylko po jedno, 3 miesiące się nie odzywa, gdzieś tam się chowa, uzależnia kobietę emocjonalnie od siebie, bo ona nie wie, o co chodzi, czy ją kocha, czy ją nie kocha. Także jest to uzależnienie emocjonalne. No i jak zauważysz, że ma narcyz, że ty go przejrzałaś i powiesz koniec, skończyło się, chłopie, to wtedy zacznie się przepychanka. Może być szantaż emocjonalny, mogą być jakieś zarzuty, może być nawet teraz, uważajcie, czuję nawet taką energię zemsty pod twoim kierunkiem, no bo praktycznie rozgryzłaś narcyza, mówisz mu do widzenia, nie pozwalam sobie na takie, to jest bardzo toksyczne zachowanie z twojej strony, to już jest koniec. I wtedy on może szaleć. I wiecie co, ja sobie dopowiem te karty, co nam jeszcze uniwersum powie do tej energii. Bo tutaj czuję takie, wiecie co, może nie aż wielkie niebezpieczeństwo, aczkolwiek no może być też, ale na pewno jakaś walka.
To właśnie ta wasza walka, czy jego walka może się przenieść na takie życie otwarte, na zewnątrz. Może się odbić na tym, na czymś, co kochacie. Może wam zabrać wasze szczęście, takie wiecie, krótkie szczęście, takie chwile. Może wam coś pokrzyżować plany, kochani. Tutaj ten gościu, czy ta energia, którą wy zawalicie, kiedy powiecie nie, koniec z kłamstwem, oszustwem, zdradami. Tutaj, to ale to od razu będziecie widzieć, macie do czynienia z totalnym psychopatą. Bo ten psychopata nie będzie akceptował tego, że ty nie chcesz, bo czego masz chcieć? Jakiegoś, sorry za wyrażenie, ciula, co przychodzi i odchodzi, co cię wykorzystuje tylko? Ale on tego nie będzie umiał zaakceptować, bo to jest pan psychopata. I pan psychopata tutaj wyciągnie wszystko na zewnątrz. Jak on cię kocha, jaka ty jesteś niewdzięczna. Może właśnie snuć jakiś plan w twoim kierunku. A taka brzydka, ciężka energia, ale do kogoś ma to trafić. Tak czy siak, dziewczyny, jeśli coś takiego się wydarzy, jeśli podejmiecie taką decyzję, naprawdę nie bójcie się. Nie bójcie się. Bo tak naprawdę oni się bardziej boją jak wy. Musicie się trzymać jednej linii. Nie dajcie się zastraszyć psychopacie. Po tym, jak powiecie mu do widzenia. Do widzenia, ciocia Gienia, świat się zmienia, coraz trudniej o jelenia, a ja tym jeleniem nie będę. Zobaczmy jeszcze w jego energię, bo tutaj mówię, co? O, widzicie? Aj kurde, będą plotki, będzie gadał na ciebie. Ale wiesz co, zamykając ten temat, zamykając gościowi pysk, nie reagując na niego, praktycznie otworzy ci się nowa szansa, nowa karta w twoim życiu. I tu będziesz miała mocne wsparcie, bo wszystkie siły działają od uniwersum. Także kochanie, nie martw się. A dokładnie w momencie, kiedy otworzy się ta nowa karta w twoim życiu, kiedy pożegnasz właśnie tą obłudną energię, wtedy rozkwitniesz. Bo tutaj ktoś ci żar pożerał, tłamsił cię, żarł twoją energię. I w momencie, kiedy ty zakończysz tą toksykę i postawisz na siebie, uniwersum ci pomoże. I niech on gada, co chce, niech pierze swoje brudy na zewnątrz, nie zwracaj uwagi, kochanie.
Bo mówię, mamy tu do czynienia z toksykiem, może i nawet z psychopatą. Więc tutaj no, musimy się zawsze liczyć, że narcyz zawsze będzie szukał jakiejś zemsty, będzie chciał się zemścić za to, że go odkryłaś, że zakończyłaś to, że nie działasz tak, jak on chce. Ale tak jak mówię, kiedy postawisz na siebie, mówiąc do kogoś nie, mówisz do siebie tak. I stawiając na siebie, kochanie, uniwersum Ci pomoże. Tutaj masz wszystkie siły po Twojej stronie i z ich pomocą znowu wrócisz, odzyskasz swój blask, kochanie. No, także takie energie mamy bardzo leciutkie, zwiewne i powabne na ten weekend. <laughs> Oj Boże, Boże. Wiecie co, ja bym to tak zostawiła. Szczerze mówiąc, aż się boję patrzeć w następne karty. No, ja myślę, że te kluczowe wiadomości już do Was dotarły. To, co miało rzeczywiście dotrzeć, to dotarło. Zapamiętajcie sobie to czytanie i obserwujcie, co się wokół Was dzieje, kochani. Jeśli nadarzą się jakieś sytuacje, to pamiętajcie o tym czytaniu, bo to jest ten weekend, to są te 3 dni i 3 noce na podjęcie bardzo ważnych decyzji życiowych, kochani. I teraz zobaczmy, jaka runa leży na tej energii. Jaka runa działa w te 3 dni i 3 noce. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa działa w tej energii? Mamy, kochani, Fehu. Tutaj chodzi o bogactwo. I to, że to Fehu jest na sercu. Tu chodzi o miłość do siebie, o zauważenie siebie jako największego bogactwa, największego skarbu, kochanie. Pamiętaj, największym skarbem jest miłość do siebie. Ty jesteś dla siebie największym skarbem. Tak naprawdę, kogo my potrzebujemy w naszym życiu? Siebie. My potrzebujemy siebie i miłości do siebie. I w momencie, kiedy my będziemy kochać siebie i siebie szanować i potraktujemy siebie jako największy skarb, największe bogactwo, wtedy zacznie to bogactwo do nas płynąć, kochani. Zobaczymy przesłanie od uniwersum.
Mamy lisa, który mówi: bądź mądra. Bądź mądra, bądź hojna dla siebie i dla innych. Bądź hojna dla siebie, obdarowuj siebie. Bo wiecie, lis to jest mistrz mądrości. On jest mądry, on najpierw kieruje się takim zdrowym egoizmem, a później dba o innych. Więc kochani, zadbajcie o siebie w ten weekend. Szanujcie siebie, bądźcie bardzo szczodrzy w stosunku do siebie. Tą taką hojnością może być właśnie opuszczenie jakichś sytuacji, które Wam nie służą. Może zadbajcie o siebie, wybierzcie się na masaż, do kosmetyczki, nie wiem, cokolwiek. Tutaj chodzi właśnie o tą hojność, o tą szczodrość w stosunku do siebie, w pierwszej linii do siebie. I kiedy Wy będziecie, że tak powiem w cudzysłowie, nasyceni, najedzeni, wtedy będziecie mogli zapewnić ten pokarm innym. Tak jak to robi lisek. Lisek najpierw sam się naje, żeby miał siłę na polowanie, aby mógł coś upolować swojej rodzinie, swoim dzieciom. Głodny lis nie dotarga tej kury do nory. Nie będzie miał siły walczyć z tą czepiącą się kurą. Najedzony tak. Okej, to jeszcze zobaczmy, jakie przesłanie mają anioły dla Was w ten weekend. Idźcie na kompromisy, na kompromisy, które są również ważne dla Was i nie panikujcie. Tutaj naprawdę nie musicie się niczego bać, bo pamiętajcie, wszystkie siły działają. Macie całe uniwersum po swojej stronie. I kochani, to ja Wam życzę pięknego weekendu. Niech się darzy, co ma się dziać. Niech runie, co ma runąć. Podejmujcie mądre decyzje. Pamiętajcie w pierwszej kolejności mądre dla Was. Dla wszystkich innych, którzy nie pójdą z tym czytaniem w rezonans, do których nie pasuje ta energia, życzę Wam naprawdę luźnego, fajnego, ciekawego weekendu i przede wszystkim słonecznego. Buziaczki, kochani. Do zobaczenia, do jutra. Mua.